Z treści naszego zadania wiemy, że a jeden dodać osiem, a dwa oraz a trzy to jest ciąg geometryczny, gdzie nasze a jeden plus osiem dodać a dwa i dodać a trzy daje nam dwadzieścia sześć. My musimy obliczyć pierwszy wyraz naszego ciągu oraz drugi i trzeci wyraz naszego ciągu. Korzystając z zależności zachodzącej między sąsiednimi wyrazami naszego ciągu geometrycznego, możemy otrzymać równanie a jeden dodać r do potęgi drugiej jest równe a jeden dodać osiem i a jeden dodać dwa r. Sumę podaną z treści zadania możemy zapisać w następujący sposób, że to jest pierwszy wyraz dodać osiem, dodać drugi wyraz i dodać trzeci wyraz. W takim razie będziemy mieli a jeden plus osiem, dodać drugi wyraz zapiszemy jako a jeden dodać r i trzeci wyraz jako a jeden dodać dwa r. Redukujemy wyrazy podobne. Naszych a jeden mamy trzy razy, dodać r mamy również trzy razy, plus osiem da nam to dwadzieścia sześć. Rozwiązujemy układ równań. W takim razie będziemy mieli trzy a jeden dodać trzy r dodać osiem jest równe dwadzieścia sześć. a jeden dodać r do potęgi drugiej to jest równe a jeden dodać osiem, a jeden dodać dwa r. Wyłączamy trzy przed nawias, będziemy mieli a jeden plus r jest równe osiemnaście. Możemy to podzielić przez trzy. W takim razie a jeden dodać r jest równe sześć. Wyznaczamy pierwszy wyraz naszego ciągu sześć minus r. Podstawiamy wartość tego pierwszego wyrazu do drugiego równania i będziemy mieli w takim razie sześć minus r dodać r do potęgi drugiej i to jest równe sześć minus r dodać osiem, sześć minus r dodać dwa r. Szóstkę podnosimy do potęgi drugiej, bo nam r-ki się zredukują. To jest równe czternaście minus r oraz sześć dodać r. trzydzieści sześć będzie równe, wymnażamy tutaj nasze nawiasy, osiemdziesiąt cztery odjąć r do drugiej dodać czternaście r minus sześć r. Przerzucamy wszystko prawą stronę na lewą stronę i będziemy przyrównać to do zera, więc możemy od razu redukować wyrazy podobne, albo możemy trzydzieści sześć po prostu przerzucić na prawą stronę. Będziemy mieli wtedy minus r do potęgi drugiej. Nasze r-ki to jest czternaście r minus sześć r, będziemy mieli na plusie osiem r i mamy jeszcze plus czterdzieści osiem jest równe zero. Liczymy deltę.
osiem do drugiej minus cztery razy minus jeden razy czterdzieści osiem to jest równe sześćdziesiąt cztery plus sto dziewięćdziesiąt dwa. Będziemy mieli dwieście pięćdziesiąt sześć. Pierwiastek z delty to jest szesnaście, wobec tego R jeden będzie równe minus osiem minus szesnaście na minus dwa to jest równe dwanaście oraz R dwa to będzie minus osiem plus szesnaście przez minus dwa mamy minus cztery. Wyznaczamy wartość pierwszego wyrazu naszego ciągu arytmetycznego i podstawiamy go do naszego wzoru, czyli będziemy mieli A jeden jest równe sześć minus R i podstawiamy A jeden jest równe sześć minus dwanaście, to będzie równe minus sześć oraz sześć odjąć minus cztery i to będzie równe sześć plus cztery jest równe dziesięć. Wnioskujemy w takim razie, że skoro A jeden jest równe minus sześć, no to różnica będzie równa dwanaście lub pierwszy wyraz jest równy dziesięć i różnica jest równa minus cztery. W takim razie tworzące liczby nasz ciąg arytmetyczny to będzie minus sześć, sześć i osiemnaście lub dziesięć, sześć i dwa.